Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dla tych, którzy mnie nie znają, nazywam się Piotr Wojtków. Od czternastu lat jestem zawodowym behawiorystą, wykładowcą psychologii zwierząt oraz praktykiem. Przeprowadziłem terapię kilku tysięcy psów z problemem agresji. Jestem zachwycony, że moje szkolenia cieszą się tak dużą popularnością. Jest nas coraz więcej odpowiedzialnych ludzi zainteresowanych poprawianiem komunikacji ze swoimi pupilami. Wow! Z zachwytem patrzę na adresy I P naszych kursantów. Widzę, że moje szkolenia cieszą się popularnością nie tylko w Polsce, ale także w innych zakątkach świata. Widzę, że są z nami uczestnicy z Wielkiej Brytanii, z zamożnych przedmieść Oksfordu, a także z robotniczych dzielnic Manchesteru. Mamy kursanta z dzielnicy Newskiej w Sankt Petersburgu. Kolejny I P pochodzi z okolic Genewy. Cieszę się, że również bystrzachy ze Szwajcarii doceniają moje kursy. Ze sporym zaskoczeniem dostrzegam kolejnego uczestnika z Ameryki, ze stanu Mississippi. Oczywiście większość moich kursantów tradycyjnie pochodzi z Polski. Z Warszawy, Poznania, Łodzi, Wrocławia, ale także z mniejszych miejscowości, na przykład z Krużewników?